Dobra, krótki film, skręcanie bada. Ba, dziada bata sznurkowego, czyli rope whipa. Akurat będzie z czterech linek. No dobra, dwie techniki. Pierwsza jest tak, że dzielimy sobie te nasze link, ilość linek cztery, sześć czy dwie, wszystko jedno, na połowę i skręcamy. Jedno skręcamy. Skręcamy linki jakby w tą samą stronę, czyli kręcę w przeciwną stronę jak wskazówki zegara, jedną, drugą. Kręcę, a bat nam się sam skręca. Widzicie? Ja tylko skręcam te linki. Nie używam jakichś mechanicznych. Chociaż kiedyś używano takich właśnie kulek tak zwanych. Tak właśnie się robiło kiedyś powrozy. No i to jest jedna metoda. Taki jest efekt. O, bat jest skręcony. Oczywiście zostało nam go jeszcze trochę, ale chciałem pokazać inną metodę. Robimy tak, że akurat mam nierozcięte, więc będzie trochę gorzej, ale dobra. Skręcamy najpierw dwie linki. Skręcamy sobie dwie linki. Samo ona nam się tutaj później dalej skręca, ale już nie będziemy się tym przejmować. To jest łatwiej, kiedy nie mamy takich pętli, tylko mamy z pojedynczych linek. Musimy tutaj, dobra. Jakiś kawałek sobie skręcę. Dobra, tu mi się już samo trochę skręciło. O, o, się rozkręcił. Dobra, na demonstrację musi wystarczyć. Tu sobie zakończymy tak, żeby mi się nie rozplótł. Dobra, tu jest skręcony kawałek. I teraz co robimy? Teraz bierzemy pojedynczą linkę i ją po prostu skręcając wpasowujemy sobie w, w tret, czyli w to takie co. I teraz bierzemy drugą i robimy to samo. Czyli my ją skręcamy i wpasowujemy ją w miejsce po, czyli w ten tret. Wychodzi równiej. Wychodzi gładszy, równiejszy. Także takie są dwie metody splatania. To jeszcze pokażę jedną rzecz. Kiedy mamy już koniec, no tu musimy zrobić tak. Mamy już, dobra, doprowadźmy sobie to do końca jakoś.
Tu miałem. Tak, żeby nam się zrobił pętla gdzieś tu na końcu. Pętelka jest dobra, dochodzimy do pętelki. Teraz jak zakańczać? Przepuszczamy jedno z jednej strony, a drugą linkę przepuszczamy z drugiej strony i pleciemy dalej. I tak się, się nam robi wtedy taki, taka, no tak tracimy te dwie linki. Oczywiście pojedyncze linki tracimy tak, że musimy je gdzieś poprzywiązywać w danych miejscach.